Dzisiaj Jezus prosi Ojca w naszej intencji, aby nas wybawił od złego. Ale nas zbaw ode złego to jest ta część modlitwy Ojcze Nasz, w której prosimy Boga, żeby nas oddzielił od tego, co czasami jest naszym pragnieniem, co czasami jest drogą naszego myślenia, naszego mówienia, naszego działania, aby nas zbawił od złego. Ale jak w to wejść? Co zrobić, żeby to faktycznie wychodzenie ze złego, wyjście naprzeciw Boga zbawiającego nas ode złego miało miejsce w naszej codzienności? Co robić? Jezus mówi dzisiaj: uświęć ich w prawdzie. To uświęcenie w prawdzie, czyli uświęcenie w Nim samym, bo On jest drogą, prawdą i życiem. To uświęcenie w Jego słowie, to uświęcenie w Jego cudach, w Jego czynach, w Jego życiu, w Jego śmierci i zmartwychwstaniu. Wychodząc naprzeciw Boga zbawiającego nas ode złego, mamy wchodzić coraz bardziej w prawdę życia, którą jest życie Jezusa Chrystusa. Coraz bardziej żyć Jego Słowem, coraz bardziej żyć Jego sakramentami, coraz bardziej żyć w wspólnocie Jego Kościoła, żeby to On w nas działał, żeby to On nas wybawiał, żeby sobie nawet przez chwilę nie pomyśleć, że ja mogę siebie zbawić. Ale nas zbaw ode złego.